Na program zaprasza Pomorze Zachodnie. Sponsorem programu jest miasto Wolin.
Niech pieśń ta godnie strzeże was, kto płynie, niech pomyśli raz, czy w złocie własne życie liczy się.
Płynąc Zalewem Szczecińskim warto zahaczyć o kolejny ciekawy punkt na mapie zachodniopomorskiego szlaku żeglarskiego. Miasto Wolin, leżące na wyspie o tej samej nazwie. Z powodu swojego położenia na uboczu jest ono trochę omijane przez żeglarzy, a warto tu przypłynąć.
Wolin oczywiście posiada bardzo dużą <clears throat> tradycję i tradycja Wolina sięga kilku tysięcy lat wstecz. Na dzień dzisiejszy niestety niewiele zachowało się zabytków zewnętrznych, zabytków materialnych. Na dzień dzisiejszy możemy zwiedzić, począwszy od kościoła Świętego Mikołaja, wzgórza Wisielców, na którym zachowały się do naszych czasów jeszcze trzydzieści cztery kurhany starszyzny plemiennej, poza tym skansen Słowian i Wikingów, no oraz nasze, nasze muzeum.
Ponieważ przystań wolińska znajduje się na rzece Dziwnej, której wody raz kierują się w jedną, raz w drugą stronę, warto przed wpłynięciem upewnić się co do aktualnego kierunku prądu w rzece.
Kierunek cieśniny Dziwnej zmienia się z uwagi na e, kierunek wiatru, siłę tą wiatru, a także porę roku. E, raz e, Dziwna płynie z Zalewu Szczecińskiego w kierunku Bałtyku, e, raz płynie w zależności od kierunku wiatru północnego e, z Bałtyku w kierunku Zalewu Szczecińskiego, z uwagi na zjawisko cofki. Taką informację można uzyskać w Bosmanacie Portu w Wolinie e, u pana Bosmana Mariusza Karaska.
W ramach projektu inwestycyjnego Zachodniopomorski Szlak Żeglarski w Wolinie powstał basen jachtowy, w którym pomieści się ponad trzydzieści jednostek.
W pierwotnych planach jako szlak żeglarski mieliśmy realizować bardzo szeroki zakres i w pierwszej wersji było kilkanaście podmiotów, I gminy, i stowarzyszenia. Niemniej jednak po okresach przygotowawczych i po kosztach, jakie wzrastały, podjęliśmy decyzję, że w ramach szlaku żeglarskiego będzie tylko realizowany port jachtowy. Wartość tej inwestycji kosztorysowa około cztery i pół miliona złotych. Wolin jest miastem historii. Zresztą jak się wjeżdża do Wolina, witacze mówią miasto historii. Gdzie się coś ruszy, odnajdujemy zabytki. W związku z powyższym okazało się, że w tym miejscu, gdzie jest realizowany port, odkryto historyczne zabytki wczesnego średniowiecza. W związku z powyższym konserwator zabytków wspólnie z archeologami podjęli decyzję o po prostu przystąpieniu do prac badawczych, a to oczywiście przesunęło w czasie realizację zadania. Po drugiej stronie miasta jest skansen Słowian i Wikingów i tutaj w ramach rozbudowy tego skansenu jest również zaplanowana budowa portu historycznego. Stowarzyszenie posiada już gotowy projekt techniczny z pozwoleniem na budowę i też prowadzimy ze stowarzyszeniem negocjacje i rozmowy w tym kierunku, że również gmina może partycypować w udziale własnym tego projektu, które załóżmy przedłoży stowarzyszenie. I wtedy żeglarz płynący do nas będzie miał wybór. Albo się na lewą stronę zatrzyma w naszej marinie, albo na prawą stronę, jak będzie chciał historycznych obiekty zobaczyć historyczne i w porcie historycznym zafunkcjonować, to bardzo proszę, będzie mógł to zrobić.
Jumne, Jumneta, Jomsborg, Julin, Wineta, Wołyń. To tylko część nazw dzisiejszego Wolina, który znany jest z tego, że w dziesiątym wieku była to wielka, ponad ośmiotysięczna osada wikingów. Te odległe czasy upamiętnia skansen Wioska Wikingów, który powstał na małej wysepce na Dziwnej, między Wolinem a Recławem. Od wielu lat, w połowie lata, w wiosce Wikingów odbywa się festiwal Słowian i Wikingów.
Głównymi motywami naszej działalności jest chęć pokazania wczesnośredniowiecznej historii Wolina, który we wczesnym, w tamtych czasach był miastem ogromnym, bogatym, ciągnącym się wiele kilometrów wzdłuż rzeki i mieszkało tutaj bardzo dużo ludzi, także był to jeden z najważniejszych portów Morza Bałtyckiego. I chcemy pokazać te czasy świetności Wolina, okres wczesnego średniowiecza. Dlatego też organizowany jest Festiwal Słowian i Wikingów od wielu lat, już po raz dziewiętnasty w tym roku, ale też od kilku lat można przyjechać poza okresem festiwalu do skansenu, do Centrum Słowian i Wikingów i Przejść się po rekonstrukcjach domów wczesnośredniowiecznych, zobaczyć, jak kiedyś mogli mieszkać ludzie. Można do tych domów sobie wejść, można usiąść, wszystkiego dotknąć, położyć się na rekonstrukcjach łóżek historycznych. Także no, poczuć się przez chwilę tak, jak mogli w tamtych czasach mieszkać ludzie.
Gmina Wolin to nie tylko festiwal Słowian i Wikingów. To także bardzo popularny, organizowany od kilku lat piknik country.
Western Picnic, Folk, Blues i Country Festival organizowany jest od kilkunastu lat na wyspie Wolin. Przez poprzednie lata w małej miejscowości Słomino, od tego roku na Wolinie, w tym miejscu, w którym jesteśmy. Program tradycyjnie jest międzynarodowy, na niego składają się wykonawcy z wielu krajów, w tym oczywiście ze Stanów Zjednoczonych, jak na country przystało. Przyjeżdżają instruktorzy tańca, są również znakomici D J-e, nie tylko z Polski, bo nasz program prowadzony jest w języku polskim, angielskim i niemieckim. Dzięki tej multikulti formule, wielokulturowej form-, formule przyjeżdża do nas wielu ludzi z całej Europy. Przyjeżdżają Polacy z Przemyśla, ze Śląska, ale przyjeżdżają również Holendrzy, przyjeżdżają Skandynawowie, przyjeżdżają również, e, ludzie zza oceanu, żeby popatrzeć, jak wygląda program folkowo-country'owy, bluesowy w Polsce czy w Europie. Co roku w trzeci, em, weekend lipca wielbiciele motorów amerykańskich, amerykańskich oldtimerów, tańca liniowego, no wiecie, to tańczy się w parze, ale można też tańczy, tańczyć w dużej grupie, sto osób, e, jednorazowo. Dos-, doskonalą swoje, e, umiejętności. Na Western Picnicu nie tylko nauczymy się tańczyć, można również się ubrać, e, w odpowiedni strój, ponieważ tradycyjnie będzie wiele stoisk, jest wiele stoisk z odzieżą kantrową, odzieżą etniczną, e, z Meksyku, z Kanady, z Peru, z Polski, e, również przyjeżdżają, żeby podkuwać konie.
Pierwszy raz w tym roku i od tego roku ten festiwal zagości właśnie w Wolinie. Kilka takich sympatycznych spraw. No może ja przypomnę tylko, co się działo przez ostatnie naście lat, jak mam przyjemność prezentować Wam muzykę. Oprócz tego, że koncerty, konkursy, nauka tańca, również dyskoteka country, ale również występy wspaniałych gości z bardzo, bardzo daleka. Pogodę mamy załatwioną, bo w zeszłym roku rozmawiałem z Indianami i czarownik obiecał, że nam załatwi to, co mamy w tej chwili tutaj u góry. Także nie martwcie się o pogodę, warto być tutaj z nami. Konkursy dla wszystkich, czyli od pięciu lat do stu pięciu lat, kto może, przyjeżdża z rodziną, z dziadkiem, z wnukiem, z kimkolwiek chce, proszę bardzo. Dla Was jesteśmy i dla Was będziemy już przez wyjątkowo nie tydzień, ale dwa tygodnie. Będzie też chrzcze, chrzczenie sianem, bo to jest zawsze taka tradycja u nas na Western Picnicu, że przy, pod koniec najważniejszego koncertu jest zabawa w sianie. Kto wiedział, kto widział, kto był, to widział i wie, jak to wygląda. Jeżeli czasami słońce nam dokucza, to wody też nie zabraknie, bo też jest polewany wodą. Jeśli chodzi o muzykę, no cóż, znajdzie się wszystko, od folku po bluesa, po właśnie country, czyli dla każdego coś miłego. I tak jak mówiłem, ja serdecznie zachęcam do brania udziału, czynnego udziału w naukach, tańcach, bo to warto, jest jedyna okazja tutaj akurat na tym terenie raz w roku i warto się temu poświęcić, bo zabawa jest naprawdę przednia, także zapraszam serdecznie wszystkich. Tradycyjnie dla tych, co lubią stalowe konie, palenie gumy, jazda na jednym kole, to wszystko zobaczycie u nas na żywo w Wolinie. Na koniec tradycyjne jiha!
Zanim opuścimy Wolin, by pożeglować w kierunku Bałtyku, warto jeszcze odwiedzić Muzeum Regionalne przy ulicy Zamkowej. Główna wystawa archeologiczno-historyczna zatytułowana Śladami wczesnośredniowiecznego Wolina, Winety i Jomsborga przedstawia zasięg osadnictwa plemienia Wolinian oraz rozwój miasta.
W naszym muzeum <clears throat> posiadamy bardzo, kilka bardzo ciekawych zabytków. Najstarszym zabytkiem jest grot harpuna pochodzący yy, sprzed jedenastu tysięcy lat. Jest to oryginał, który znajduje się właśnie w naszym muzeum i yy, obok jest rekonstrukcja <clears throat> całej, całej włóczni, do której on był właśnie używany, oraz no, znak skarb brązowy pochodzący z terenów dzisiejszego Iranu, Iraku, mający ponad trzy i pół tysiąca lat. Poza tym jednym z ciekawszych okazów muzeum jest makieta Wolina, pochodząca z lat sześćdziesiątych, wykonana przez byłych mieszkańców Wolina, którzy tutaj mieszkali, przez Niemców, którzy mieszkali tutaj w Wolinie do roku czterdziestego piątego. Makietę tą pozyskaliśmy z Muzeum Państwowego z Greifswaldu.
W dalszy rejs z Wolina można ruszyć w dwie strony. Wrócić na Zalew Szczeciński, by dalej płynąć w kierunku Świnoujścia, podziwiając rozległe krajobrazy, lub skierować się na północny wschód i po pokonaniu mostów Dziwną przez Zalew Kamieński wypłynąć na Bałtyk.
Niech pieśń ta godnie strzeże was, kto płynie, niech pomyśli raz, czy w złocie własne życie liczy się.
Sponsorem programu jest miasto Wolin. Na program zaprasza Pomorze Zachodnie.